Plac Krasińskich. To tu została ustawiona przez Niemców karuzela, którą rozsławił, gdzieś w tym miejscu stała, którą rozsławił wiersz Miłosza o słynnej karuzeli, która kręciła się z gawiedzią w czasie, kiedy trwało powstanie w getcie, ponieważ cały ten teren był terenem getta warszawskiego. Ale historię tej karuzeli chyba trzeba będzie poruszyć przy takim dłuższym moim wystąpieniu, bo znalazłem trochę materiałów, bo jedni twierdzą, że w taki sposób okazywali Polacy swój antysemityzm, że bawili się, kiedy inni ginęli, ale według mnie prawda może leżeć po środku, bo może ta karuzela była również takim kamuflażem, ponieważ przy tej karuzeli był właz, przez który wychodzili uchodźcy, czy może nie uchodźcy, ale uciekinierzy z getta. Jest tu taki cytat, już Aleksander Maliszewski wspomina zadziwiającą sytuację. O rany, patrz! O kilka kroków od nas poruszała się klapa zamykająca wejście do kanału. Klapa w górę, a za nią bojowy hełm niemiecki z błękitną opaską i umorusana twarz mężczyzny. Chłopaki, szkopy daleko? Wyłaź, nie gadaj. Ja nie potrzebuję wyłazić, ale tu są Polki, 5 sztuk. Wypychaj, zasłonimy. Głowa żołnierza znika, a po chwili gramolą się jedna za drugą. I znowu ten w hełmie. Wyłaź prędko. Ja nie potrzebuję, ja tu mogę i 3 lata siedzieć. Serwus, chłopaki, serwus, trzymajcie się. Już klapa zamknięta, chłopcy wrócili do huśtawek.